Na zakończenie naszego cyklu opowiem Ci o czymś dla mnie szczególnie ważnym. I to coś to magiczne nożyczki czasu. Co to takiego? Magiczne nożyczki czasu to narzędzie, które wspiera oszczędzanie czasu na bazie prawa Parkinsona. Prawo Parkinsona mówi o tym, że praca, którą mamy do wykonania, rozszerzy się tak, żeby szczelnie wypełnić czas, jaki na nią przeznaczyliśmy. To oznacza, że oszczędzanie czasu możemy, a nawet powinniśmy zacząć już na etapie planowania pracy, a nie tylko starając się wykonać naszą pracę szybciej, efektywniej. I tu wkraczają magiczne nożyczki. Zwykle praca, którą wykonujemy, wcale nie zajmuje nam 100% czasu. Poznaj 4 najpopularniejsze wypełniacze czasu, które sprawiają, że ten czas rozrasta się do maksymalnych wyznaczonych granic. Należą do nich odwlekanie. Znasz dobrze odwlekanie. Wystarczy, że zostało nam jeszcze 3 minuty do rozpoczęcia czasu. Zrobię sobie jeszcze kawę, zrobię sobie herbatę, zadzwonię do Kaśki, a już potem biorę się do pracy. I pół godziny później zaczynamy. Rozpraszanie. Rozpraszanie, czyli dzwoniący telefon, przychodzące maile, króciutka wizyta sąsiadki, odwiedziny koleżanki z pokoju obok. Też pewnie to znasz, mieliśmy na ten temat filmik, może nawet pamiętasz. Perfekcjonizm. Jeżeli wykonamy nasze zadanie w czasie krótszym niż przeznaczyliśmy, ale wiemy, że jeszcze mamy czas, wypełnijmy szczelnie ten czas poprawianiem tego, co już jest zrobione i tak naprawdę mogłoby być zakończone, przekazane dalej, a my moglibyśmy zająć się czymś innym. No i brak skupienia. Jeżeli czas przeznaczony na pracę jest zbyt długi, stajemy się znużeni i tym samym wykorzystujemy go mniej efektywnie. No i właśnie, już na etapie planowania pracy pamiętaj, chwytaj zawsze do ręki swoje mentalne, magiczne nożyczki czasu i najnormalniej w świecie odcinaj. Odcinamy odwlekanie, czyli krótko mówiąc nie odwlekamy. Odcinamy rozpraszanie, czyli krótko mówiąc wyłączamy telefon, skupiamy się na zadaniu. Odcinamy brak skupienia, planujemy efektywnie, zwracamy na to uwagę. Odcinamy nadmierny perfekcjonizm. Jeśli coś skończyliśmy, to skończyliśmy. Zobacz, jakie ładne, małe, sprytne zadanko nam zostało. Tak właśnie działają magiczne nożyczki czasu. Trzymam kciuki za Twój uwolniony czas. No i oczywiście życzę Ci po prostu baw się dobrze w tym czasie. Powiem Ci, że mnie też została jeszcze dzisiaj chwilka czasu, więc skoro tak naprawdę mam nożyczki bardzo blisko siebie, a nawet w ręku, to chyba coś uszyję. Pozdrawiam serdecznie, wszystkiego dobrego.